A ile tam pani wydała tych płyt? A jak to było? A w sumie od czego to się zaczęło?
Edyta Górniak znowu zaskoczyła, bo kiedy wydawało się, że już nic nie jest w stanie nas poruszyć, ona potrafi odsłonić fragment swojej duszy, który burzy dotychczasowy obraz, jaki mieliśmy o niej od lat, uchodzi za ikonę sceny wokalnej, symbolem talentu i emocji, które przenikają serca milionów. A jednak za tą aurą błysku i sukcesu kryje się kobieta, która od zawsze była wobec siebie najostrzejszym sędzią, bo choć cały kraj obsypuje ją komplementami, ona nieustannie ściga się sama ze sobą. Edyta zaczynała swoją podróż muzyczną, kiedy Polska dopiero otwierała się na nowe dźwięki i nowe emocje, szybko zdobyła rozpoznawalność, a potem stała się kimś więcej niż tylko artystką, bo jej głos stał się głosem pokolenia. Jednak największy paradoks kryje się w tym, że im wyżej wznosiła się na scenie, tym bardziej wewnętrznie czuła ciężar własnych oczekiwań. Kiedy po latach zdecydowała się opowiedzieć o kulisach swojej drogi artystycznej, padły słowa, które zabrzmiały jak spowiedź: nikomu nie ufa tak bardzo jak swojemu wewnętrznemu krytykowi. I to właśnie on sprawia, że każdy dźwięk, każdy gest musi być dla niej perfekcyjny. Dlatego kiedy świat przypomniał sobie o jej czwartym albumie płycie, która ukazała się dawno temu, a dziś odżyła na nowo w serwisach streamingowych, ona przyjęła to nie jak triumf, lecz jak niezwykłą lekcję, bo fani młodsi i starsi odkrywali te utwory na nowo, a ona sama widziała w tym potwierdzenie, że muzyka nie ma daty ważności i że każda nuta może znaleźć swoje drugie życie. To, co jednak najbardziej uderza w jej wyznaniach, to sposób, w jaki mówi o swojej samoocenie. Nie potrzebuje poklasku, nie szuka zachwytów ani uznania, bo jej własna skala jest najcięższą próbą, jaką przechodzi od lat. I tu tkwi jej siła, bo w świecie pełnym iluzji ona stawia sobie poprzeczkę wyżej niż ktokolwiek inny. Jej kariera pełna wzlotów i sukcesów została zbudowana na fundamencie niezwykłej wrażliwości i odwagi, by konfrontować się z własnymi słabościami, dlatego słuchając jej słów i muzyki, czujemy, że obcujemy z kimś, kto naprawdę oddaje serce w każdym dźwięku, a kiedy czytamy komentarze ludzi, którzy nie kryją łez ani zachwytu, rozumiemy, że fenomen Edyty nie polega na blasku reflektorów, ale na tej niezwykłej prawdzie, którą niesie jej głos, bo to głos, który trafia prosto do duszy i zostaje tam na zawsze. Edyta Górniak w tej chwili swojego życia wydaje się być postacią niemal mityczną, bo choć wszyscy znają ją z ogromnych scenicznych triumfów i niewyobrażalnej charyzmy, to nikt nie widział tej Edyty, która nocami samotnie wpatruje się w ścianę swojego mieszkania i rozmawia sama ze sobą o straconych okazjach i bolesnych tajemnicach, które nie mogą ujrzeć światła dziennego w jej oczach.
kryje się czasem gniew, czasem rozpacz i momenty nieokiełznanej tęsknoty za miłością, która wymknęła się jej sprzed rąk, gdy śpiewała na scenie. Jej ciało drżało od emocji, ale serce było obciążone wspomnieniami o tym, kogo kochała i kogo musiała zostawić za sobą, bo życie nie pozwalało na szczęście dla wszystkich, a tylko dla niej. Na scenie uśmiechała się do publiczności, jakby świat nie istniał poza światłem reflektorów. A po zejściu ze sceny płakała w ciszy pokoju z myślą, że każdy dźwięk, który wydobywa z gardła, jest jednocześnie listem do kogoś, kogo nie może mieć i do siebie samej, którą ciągle próbuje zrozumieć. Edyta przez lata uczyła się maskować ból za perfekcją, ale jej twórczość zawsze zdradzała to, co ukrywała w sercu, bo w jej muzyce słychać każdy wykrzyczany smutek, każdą skrywaną radość, każdą miłość, która nie mogła zostać wypowiedziana na głos. W prywatnych rozmowach przyjaciołom zdarzało się ją usłyszeć, jak mówiła o chwilach straconego szczęścia i momentach niewiary w siebie, które nawiedzały ją w środku nocy. W tych opowieściach kryło się całe życie artystki, która nigdy nie ugięła się przed oczekiwaniami innych, ale która w każdej relacji miłosnej była gotowa poświęcić wszystko dla uczucia, które uważała za prawdziwe. Miłość Edyty nie była łatwa ani prosta, była pełna sprzeczności, namiętności i bólu, które mieszkały obok siebie jak cienie i światła, gdy kochała, kochała bez reszty całym sercem i duszą, nawet jeśli wiedziała, że zostanie zraniona i choć czasem wydawało się, że życie daje jej tylko samotność, ona nigdy nie przestała wierzyć, że prawdziwa miłość jest możliwa, że jest czymś, co nadaje sens każdemu jej oddechowi i każdemu dźwiękowi, który wydobywała z gardła, a kiedy myślała o tych osobach, które kochała, serce jej biło szybciej, a wspomnienia wracały z niesamowitą intensywnością, przypominały jej o chwilach szczęścia, które były tak ulotne jak oddech na szybie w zimowy poranek. I choć nikt nie wiedział, jak bardzo cierpiała Edyta, potrafiła przenieść cały ten bagaż emocji na scenę, sprawiając, że każdy, kto jej słuchał, czuł, jakby dotykał samej esencji ludzkiej tęsknoty i miłości. Jej życie prywatne było labiryntem pełnym sekretów, nieoczekiwanych spotkań i niebezpiecznych zauroczeń, które nigdy nie mogły stać się jawne, ale to właśnie one kształtowały jej sztukę i sprawiały, że każdy jej koncert był niepowtarzalnym przeżyciem, a każdy utwór opowiadał historię, której nie dało się odtworzyć w żaden inny sposób. Edyta nigdy nie pozwoliła, aby publiczność zobaczyła jej pełny ból, ale ci, którzy byli blisko, wiedzieli, że za każdym uśmiechem kryje się ocean uczuć, za każdym ruchem dłoni skrywana tęsknota za miłością, która była jedynym źródłem prawdziwego szczęścia i cierpienia w jej życiu.
A mimo to potrafiła kochać tak mocno, że nawet jej najgłębsze rany stawały się poezją, a każdy występ dowodem, że prawdziwa miłość i prawdziwy talent mogą istnieć równocześnie w człowieku, który nie boi się otworzyć serca przed światem i przed sobą samym. Edyta Górniak, choć na scenie jawi się jako ikona doskonałości i opanowania, w prywatności jest kimś zupełnie innym. Kimś, kto nosi w sobie ciężar przeżyć i emocji tak głęboko zakorzenionych, że trudno je czasem znieść samemu. Jej codzienność to nieustanna walka między pragnieniem bycia blisko kogoś, a obowiązkiem wobec samej siebie i muzyki. Każda podróż na scenę była dla niej jak wędrówka przez labirynt wspomnień, które pojawiały się niespodziewanie w najmniej oczekiwanych momentach. I choć potrafiła śpiewać z pełnym oddaniem, to serce jej często biło w rytmie tęsknoty za miłością, która wymykała się z jej życia, pozostawiając po sobie pustkę i wrażliwość tak silną, że czasem płakała bez słów w nocy, kiedy wszyscy spali, a jedynym świadkiem jej rozterek był stary fortepian stojący w kącie pokoju. Jej oczy zdradzały więcej niż chciała przyznać publicznie, bo choć uśmiech i perfekcja sceniczna były dla świata maską, to bliscy wiedzieli, że Edyta potrafiła godzinami wspominać chwile szczęścia i utracone miłości, rozmawiać z tymi wspomnieniami, jakby były żywe, jakby każdy dźwięk melodii był echem dawnych emocji i każdy tekst piosenki niósł w sobie część jej serca, które nie mogło milczeć nawet na chwilę. Jej życie uczuciowe było pełne sprzeczności, intensywne i nieprzewidywalne. Czasem pojawiała się nagła radość i poczucie wolności, a za chwilę gniew lub smutek, które nie miały konkretnej przyczyny, ale które kształtowały każdy jej krok i każdą decyzję w sprawach sercowych. Edyta była bezkompromisowa, kochała całym sobą bez względu na ryzyko i ból. A gdy zawodziło życie prywatne, potrafiła przenieść ten ból na scenę, tworząc z niego coś pięknego i niepowtarzalnego. W jej muzyce czuć było każdy ułamek samotności, każdą radość i każdą utraconą nadzieję, a mimo to nigdy nie przestawała wierzyć w miłość w jej oczach. Wciąż tliło się przekonanie, że prawdziwe uczucie jest możliwe, że istnieje ktoś, kto zrozumie i pokocha ją taką, jaka jest, pełną sprzeczności, wrażliwości i siły. Ta nieustanna walka między sercem a rozumem, między sceną a prywatnością czyniła z Edyty kobietę wyjątkową, która mimo cierpienia potrafiła poruszyć serca milionów ludzi. Jej życie nie było idealne, pełne było zakrętów, dramatów i nieoczekiwanych zdarzeń, które kształtowały jej osobowość i sprawiały, że każdy jej koncert był prawdziwym doświadczeniem emocjonalnym dla publiczności, a każdy nowy utwór odkrywał przed słuchaczem kolejne warstwy jej duszy, która nigdy nie pozwalała o sobie zapomnieć. Nawet w chwilach największego zmęczenia czy rozczarowania Edyta wciąż kochała z pełnym oddaniem, nawet jeśli miłość ta nie zawsze wracała w takiej samej formie, i właśnie ta odwaga, by czuć tak głęboko, sprawiała, że jej historia stawała się nie tylko opowieścią o muzyce, ale także o człowieku, który nie boi się stawić czoła własnym emocjom i który potrafi uczynić z nich sztukę tak intensywną, że każdy, kto jej słucha, czuje się częścią tego nieustannego przepływu uczuć i tęsknot, które definiują całe jej życie. Edyta Górniak przez całe życie balansowała na granicy światła i cienia jak artystka, której każdy ruch i każdy dźwięk niesie ze sobą historię bolesną i piękną zarazem. Jej prywatność była przestrzenią pełną napięcia i sekretów, które rzadko wychodziły poza mury jej mieszkania w Warszawie, tam gdzie każdy zakamarek przypominał jej o dawnych chwilach szczęścia i utraty, tam gdzie fortepian stał jak milczący świadek jej zmagań z samą sobą. W tych momentach, gdy publiczność klaskała i wiwatowała, a oczy wszystkich zwrócone były ku niej, ona myślała o tym, co nieuchwytne, o miłości, która niejednokrotnie wymykała się z jej rąk jak piasek między palcami i mimo tego, że sceniczna maska pozostawała perfekcyjna, w jej sercu toczyły się prawdziwe bitwy emocjonalne, które czasem objawiały się łzami w środku nocy lub nieprzespanymi godzinami spędzonymi przy stole w kuchni z kubkiem gorącej herbaty w ręku, patrząc w ciemność i wspominając tych, którzy odeszli albo których nigdy nie mogła mieć, a każdy gest, każde spojrzenie bliskich osób wywoływało w niej lawinę uczuć, niekiedy paradoksalnie mieszankę radości i smutku, które były tak samo realne jak jej własny głos, który potrafił poruszyć miliony serc w całym kraju. Edyta nauczyła się obserwować siebie w lustrze nie tylko jako gwiazdę estrady, ale jako człowieka, którego życie prywatne jest pełne nieprzewidywalności i niebezpieczeństw emocjonalnych. Czasem sama sobie zadawała pytania o sens swoich wyborów i o cenę, jaką płaci za to, że kocha tak intensywnie, że potrafi oddać całe swoje serce jednej osobie, a równocześnie musi funkcjonować w świecie pełnym oczekiwań i wymagań publiczności i mediów. Każda nowa piosenka była dla niej nie tylko artystycznym wyzwaniem, ale także sposobem na rozliczenie się z własnym sercem i z emocjami, które w niej kipiały i czasami nie miały ujścia w słowach ani w gestach.
Jej historia miłosna była równie burzliwa jak kariera, każdy romans, każda przyjaźń miała w sobie potencjał, by wzniecić w niej euforię lub rozpacz. Edyta doświadczała miłości, jak huraganu wlewała się w jej życie z siłą nie do opanowania, a zarazem pozostawiała po sobie ślady, które nigdy nie znikały, nigdy nie zapominała ani małych gestów czułości, ani momentów zdrady, ani słów, które raniły i które pozostawiały trwały ślad w jej duszy, ale to wszystko tworzyło bogactwo jej doświadczeń emocjonalnych, które następnie przekładała na muzykę i występy na scenie. Każda nuta była echem przeżytych emocji, każda fraza piosenki była krokiem w podróży przez własne wspomnienia i przez świadomość, że miłość, choć czasem bolesna, daje sens jej istnieniu. W pełni odczuwała ciężar sukcesu i presji bycia gwiazdą, a równocześnie znała smak samotności, która pojawiała się w chwilach, gdy zgasły światła reflektorów i zamilkły oklaski publiczności. Wtedy dopiero mogła pozwolić sobie na prawdziwe emocje i na kontakt ze swoim wewnętrznym światem tam, gdzie każda radość i każdy smutek są tak samo ważne i realne, tam, gdzie miłość, nawet jeśli niedostępna, jest najważniejszym przewodnikiem jej życia. Edyta wiedziała, że musi chronić swoje serce, a jednocześnie pozwalać mu czuć w pełni, że musi być silna i wrażliwa jednocześnie. Że jej życie to ciągła lekcja o tym, że miłość nie zna kompromisów i że prawdziwe uczucie wymaga odwagi i gotowości do poświęceń. Jej relacje z ludźmi były często intensywne i nieprzewidywalne jak jej muzyka, a mimo to potrafiła odnaleźć w nich głębokie momenty szczęścia i poczucia bliskości, które dawały jej siłę do kolejnych dni na scenie i w życiu codziennym. Każda kolejna płyta była dla niej sposobem na uchwycenie tego, co ulotne i piękne. Każda nowa melodia pozwalała jej przekazać światu kawałek siebie, kawałek emocji, które nosiła w sobie od lat. Edyta Górniak stała się symbolem nie tylko talentu, ale także odwagi emocjonalnej i autentyczności. Każda jej publiczna obecność była świadectwem życia pełnego pasji, miłości, bólu i nadziei. Jej historia to niekończący się przepływ uczuć, który wciąga odbiorcę tak głęboko, że czuje się częścią jej świata, a każdy koncert i każda piosenka są dowodem na to, że prawdziwe emocje nie znają granic. Że życie Edyty Górniak to opowieść o człowieku, który kocha, cierpi, walczy i tworzy piękno z własnych doświadczeń tak intensywnie, że każdy, kto słucha jej muzyki, nie może pozostać obojętny, bo w każdym dźwięku, w każdym szeptem, w każdej wibracji Jej głosu kryje się cała prawda o życiu, miłości i sztuce, która jest jej najważniejszą i najprawdziwszą formą wyrażenia siebie. Edyta Górniak wciąż nosiła w sobie echa przeszłości, które odbijały się w jej spojrzeniu pełnym niepokoju i tajemniczych westchnień. Jakby każda chwila sukcesu była równocześnie cieniem samotności, którą znała od dzieciństwa i która wypełniała zakamarki jej duszy mimo światła reflektorów i oklasków publiczności. Czasami czuła, że jest obserwowana nie tylko przez fanów, ale przez własne lęki, które śledziły każdy jej krok jak niewidzialny cień w tę chwilę, gdy w pokoju hotelowym po koncercie zamykała drzwi i pozwalała łzom spływać po policzkach, bez opamiętania wspomnienia dawnych miłości wracały jak bumerang, a każdy gest czy słowo z przeszłości przypominały jej, że serce jest delikatniejsze niż potrafiła to udźwignąć, mimo że na scenie prezentowała się jako kobieta pewna siebie i niedostępna w środku, była artystką, która kochała intensywnie i nieumiejętnie, która dawała z siebie wszystko, a czasami więcej niż mogła unieść. Edyta wiedziała, że jej talent wokalny jest darem, ale też ciężarem, że każda piosenka niesie ze sobą fragment jej życia, każdy dźwięk to echo rozczarowań i triumfów, a każdy akord jest świadectwem jej walki z samą sobą. Jej miłość była równie skomplikowana jak kariera, pełna zakrętów, tajemnic i niespełnionych oczekiwań, często zakochana po uszy, z całym swoim oddaniem, ale jednocześnie bojąca się utraty wolności i kontroli nad własnym życiem, Edyta potrafiła jednocześnie przenikać do serc milionów ludzi i pozostawać niedostępna dla tych, których kochała najbardziej. W chwilach, gdy światła gasły, a cisza zapadała w jej apartamencie w Warszawie, czuła zarówno spokój, jak i chaos wewnętrzny, tak jakby życie samego miasta odbijało się w jej sercu od najmłodszych lat. Muzyka była jej sposobem na ujarzmienie emocji. Każda próba w studiu nagraniowym była równocześnie konfrontacją z własnymi słabościami i niepewnościami. W tych momentach Edyta doświadczała pełni życia i pełni samotności równocześnie. Każda emocja była wzmacniana przez wspomnienia dawnych miłości, tych, które dały jej skrzydła, i tych, które złamały jej serce. Często potrafiła zatonąć w melancholii i radości, w jednej chwili czuć ból utraty i ekstazę odnalezienia się w muzyce. Jednocześnie jej głos niósł ze sobą wszystkie te sprzeczności, był narzędziem wyrażania emocji, których nie dało się wyrazić słowami, i w tej muzyce kryło się całe jej życie od pierwszych kroków na scenie w Opolu po triumf na Eurowizji. Każdy występ, Każdy album były sposobem na przetrwanie własnych demonów. Edyta uczyła się kochać w rytmie melodii i słów, które pisała i śpiewała dla tych, którzy byli gotowi słuchać, ale przede wszystkim dla samej siebie. Była świadoma, że miłość wymaga odwagi i że każdy gest serca niesie ze sobą ryzyko odrzucenia i bólu. Dlatego chroniła siebie i tych, których kochała starannie, wybierając, komu pozwolić zbliżyć się do swojego świata. Jej życie osobiste było pełne sprzeczności, intensywne związki, krótkie romanse, długotrwałe przyjaźnie i niejednoznaczne relacje wplatały się w jej codzienność jak nieustanny rytm muzyki, a mimo to Edyta zawsze znajdowała sposób, aby przekształcić ból i radość w sztukę. Każdy koncert był jak katarsis dla niej samej i dla publiczności. Każdy dźwięk fortepianu, każdy wdech, każda fraza wokalna były wyrazem życia pełnego pasji, miłości, tęsknoty i nadziei. Mimo światła reflektorów i nieustannej uwagi mediów Edyta zachowywała w sobie przestrzeń dla intymności, dla chwil, gdy mogła płakać, śmiać się i kochać w pełni. W tych momentach była prawdziwa i nieprzewidywalna. W oczach fanów była ikoną, gwiazdą o nieziemskim głosie, ale w sercu pozostała człowiekiem pełnym emocji i sprzeczności, które czyniły ją wyjątkową i autentyczną. Jej historia miłosna, pełna namiętności, zdrady, tęsknoty i radości, przenikała do muzyki, a muzyka przenikała do życia. Słuchacze czuli, że każdy występ jest intymnym wyznaniem. Każda nuta była krokiem w podróży przez jej życie i emocje. Każda piosenka była jak pamiętnik otwierający drzwi do świata, w którym ból i radość współistnieją, gdzie miłość jest siłą napędową i źródłem twórczości. Edyta Górniak stała się symbolem nie tylko talentu, ale odwagi emocjonalnej i głębi człowieczeństwa. Jej życie jest dowodem na to, że prawdziwe uczucia, zarówno te szczęśliwe, jak i bolesne, mogą stać się źródłem piękna, które porusza serca i dusze milionów ludzi. Jej historia nie zna granic ani barier. Każdy koncert, każdy dźwięk jej głosu przypomina, że życie, miłość i sztuka są nierozerwalnie ze sobą powiązane i że w tej mieszance emocji Edyta Górniak odnalazła swoją prawdziwą siłę i sens istnienia. I tak kończy się kolejny rozdział w fascynującym życiu Edyty Górniak, pełen pasji, emocji i niezliczonych wzlotów i upadków. Jej historia uczy nas, że talent idzie w parze z odwagą, a prawdziwa siła tkwi w umiejętności kochać i wyrażać siebie bez kompromisów.
Każdy jej występ to nie tylko muzyka, to prawdziwe wyznanie serca, które porusza miliony ludzi na całym świecie i przypomina, że za każdym wielkim artystą stoi człowiek z emocjami i pragnieniami, które czynią go wyjątkowym. Jeśli chcecie być na bieżąco z historiami ludzi, którzy kształtują świat muzyki i poznawać kulisy życia gwiazd, subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić żadnego ekskluzywnego materiału.